La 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 la. La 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 la. Co to jest? Teraz będę. Jezus! O matko, Jezus, znowu szukać 2 lata. Chyba nie będę tutaj chodził z bronią w ręku. No tak, książki tu są, ale niczego tu nie ma. Gdzie ja mam to znaleźć? Czy naprawdę w ogóle nie mam w moim nawet mieście takie coś popularnego? Nie no, znowu ten upośledzony. Tu. Proszę, tu jest. A bu. Co ty tu robisz? A chciało się. Witajcie. Logika Minecraft. Cała rozwalona. Jezus. Ile tu węgla? Ile tu węgla? Ile tu węgla? Ile tu węgla? Jeszcze! Jeszcze tego węgla. To jest nieskończone. Nieskończony węgiel. Dobra, skończył się. Jezus kochany. A dotąd się skończył ten węgiel. Ale wielki. Tak to wygląda nasza nowa kopalnia. Teraz wychodzimy.
Chciałaś wejść. Chciałaś wejść. Chciałeś wejść. Boże, to później, no dobra, czekajcie. Du, du, ry, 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 ry. O Jezu, ja pamiętam, jak spadł. W sensie to była moja nowa woda. Patrzcie. Patrzcie, jak to wygląda. Nie no, jak to wygląda. Jezus. Nie, to trzeba wszystko rozwalić. Nie, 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 nie. Nie, nie, to jest tak brzydko tu. Patrzcie, jak tu wygląda. Nie. Ja. Jak to znajdę. Patrzcie. Tutaj są całe zniszczone miejsce. Nie, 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 to jest dziwne miejsce. Nie, teraz to trzeba ulepszyć. Pierwsze. Na pewno ulepszymy więcej miejsca. To co ja robię? No już lecę. Jak zwykle. Jak wchodź tam, jak tam chcesz iść. Chcę tą... Jezus, jak to brudno. Tak to wygląda. Więcej, żeby nie było tutaj tak brudnego. Wiecie, co to oznacza? Żeby nie było takiego brudnego miejsca. Bierzemy pyk, cyk. Niestety musimy brać drewno.
Bierzemy drewno. La la lava, chicken. Steve, lava chicken. Chicken hell. Uuu, I'm a chicken. I dobra, zaczynamy. Pierwsze, takie piwa łańcuchowa. Będzie taka jedna, drugie to będzie stojak na Kowalski. Stojak Kowalski, nie wiem co to. A tego to w ogóle nie. Będzie wielki. Ała. Drugie będą. Pyk, cyk, nie no, ja nie mogę tego znaleźć. Wiem, że muszą być pracownicy do książek. Bo co jest? Musi być ugnił. No i się trochę poleciałem. Trochę tu poleciałem. A co tu jeszcze? To mamy, to mamy. Dobra, owocniarstwo. To będzie każda praca, która jest. I patrzcie, co zrobimy. Wingy, wingo, horses. Nie ma tutaj już dzieci, to można ich. Dobra, mamy to. Bierzemy to. Dum, dum, dum. To. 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 Tu. Dobra, niech będzie. To też weźmiemy. Tak właśnie prezentuje się te miejsce. Niech sobie bawią się wspaniale ci niepracująci ludzie.
Co z ryb niestety chyba nie mamy. Oczywiście, że musi być tu crafting table. This is crafting table. I na wszelki wypadek położymy. Nie, nie pytaj się, nie pytajcie się. Tak to właśnie miejsce wygląda. Jak się firma woda. Ej, oni naprawdę chcą pracować. To by się spodziewał. Patrz, jak to wygląda. This is crafting table.